Tatty, a może zrobimy piżamową imprezę?
Świetny pomysł! Zawołamy Lili i pana Monina. Lustereczko, zadzwoń do pana Monina. Cześć, przyjaciele. Co się dzieje? Nic, to tylko mój nowy wynalazek, który robię. Chciałby pan przyjść na naszą piżamową imprezę? Bardzo bym chciał, ale nie mogę. Bawcie się dobrze. Lustereczko, zadzwoń do Lili.
Cześć, Tatty! Cześć, Misifu!
Chcesz przyjść na naszą piżamową imprezę?
Tak!
Gdzie ona poszła?
Nie wiem.
Mam wszystko, czego będę potrzebować. Jestem gotowa na imprezę.
Przygotujmy nasze śpiwory. Gotowe.
Poopowiadajmy sobie straszne historie. Kocham je!
Bu, bu. <laughs> Bu, bu. A! Oj! Aj! <laughs> Upieczmy pianki!
Jupi! Upieczemy pianki!
Upieczemy pianki! Ale pyszne! Niam, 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 niam.
Przepyszne!
Bardzo dobre!
Załóżmy nasze piżamy. Tres, tris, tras! Na wszystkich w piżamach nadszedł czas.
Ale piękna, Tatty.
Twoja też, Lili. Chodź, umyjmy zęby.
Pójdę później. Najpierw wypiję mleko.
Jupi! Uwielbiam myć zęby.
Ojej, wyglądasz, jakbyś miała brodę.
Zobaczmy, co robi Misifu. Misifu, co ty robisz, śpiworze? Nie umyłeś jeszcze zębów.
Ups, zapomniałem. Aj, co za ból. Huh? Co to jest? Miau! Tatty, Tatty, na zewnątrz jest dziwne światło.
Huh? Sprawdźmy to. Niczego nie widzę.
Ja też nie.
A ja tak, na zewnątrz coś jest.
Misifu, spójrz, widzisz? Niczego tam nie ma.
Dobrze. Chce mi się pić. Pójdę do kuchni. <laughs> Tatty, biegnij, uciekaj, znowu to jest.
Co się stało, Misifu?
Patrz, patrz, znowu tu jest.
Co to jest? Musimy to zbadać.
Boję się.
I ja też.
To na pewno sowa. Trzymajmy się razem. Tu. A! To nie sowa! Uciekajcie!
A!
Przyjaciele, przyjaciele, co się stało? Widzieliśmy coś dziwnego. Co? Co widzieliście? Coś ze światłami, co robi tu, blu, blu. O, przyjaciele, to mój nowy robot. Przepraszam, że was przestraszyłem, ale uciekł mi i nie mogłem go znaleźć. Dobrze, więc pomożemy go poszukać.
Spójrzcie, spójrzcie, ucieka.
Otoczmy go. Tu, marchewka, tu, marchewka. Świetnie, możemy zrobić ciasto marchewkowe.
Jupi!
Tres, tris, tras! Na ciasto marchewkowe nadszedł czas. Wygląda naprawdę dobrze.
Niam, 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 niam. Tatty, nie mogę w to uwierzyć. Jesteśmy w wesołym miasteczku.
Wow! Dwa bilety, proszę. Proszę, dwa bilety. Jesteście tu pierwszy raz?
Tak, tak.
Więc troszkę wam opowiem. Dobrze. Spójrzcie, to jest mapa parku. Tu jest kolejka górska. A tu jest cyrk. A, spójrzcie, a tu karuzela.
O,
ile atrakcji! Weźcie mapę i bawcie się dobrze.
Chodźmy, Tatty, chodźmy. Chcę już się przejechać na tych kolejkach.
Od czego zaczniemy, Misifu?
Zacznijmy od tej małej kolejki, która nie wygląda strasznie.
Wskakuj, Misifu.
Kolejeczka, kolejeczka.
Ale dlaczego ona jedzie do góry?
Tatty, nie wydaje mi się, żeby ta kolejka była normalna.
Lepiej się trzymajmy. Huh? Spójrz, to nie jest straszne, jedzie powoli. Misifu, trzymaj się! Przejażdżka już się skończyła.
Uff, całe szczęście!
Możecie wyjść.
Tak bardzo się bałem.
Ja też, Misifu. Spójrz, Misifu, tam są magiczne lustra.
Chodźmy, chodźmy. Wow, jestem taki wysoki.
Ja też.
<laughs>
Spójrz tutaj, spójrz tutaj.
Wow.
Ale mamy futerko. <laughs> O, spójrz tutaj, Misifu. Ojej, ile mam oczu.
Wyglądamy jak pająki. A to? Nie widzę się. O, ale uroczo, jesteśmy malutcy. <laughs> Miau.
Wahahaha! Pyszne lody! Pyszne lody! Przyjaciele, chcecie trochę lodów? Tak, tak!
Lody! Lody!
Ha, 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 ha. Jaki smak lodów chcecie? O smaku pianek i truskawek.
Czekoladowo-truskawkowe.
Ha, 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 ha. Truskawkowe z czekoladą dla ciebie, a piankowe z truskawkami dla ciebie.
Niam, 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 są pyszne.
Ale są pyszne. Są naprawdę dobre.
Tatty, Tatty, zejdź na ziemię. Chodź, Tatty, przejdźmy do kolejnej atrakcji.
Przejedźmy się tęczową łodzią.
Ja pierwszy.
Ja druga.
Myślisz, że pojedzie do góry?
Mam nadzieję, że nie.
Tatty!
Misifu! Jupi! <laughs> Misifu, to było bardzo fajne.
Ja nie lubię wody.
Ja chcę jeszcze raz.
A ja nie chcę się znowu zmoczyć.
Jupi, jupi! Juhu!
He?
Juhu! Ale mi się podobało! Było super!
A mi nie.
Chodź, Misifu, pójdziemy na kolejną.
Karuzela! W końcu normalna atrakcja.
Karuzela, karuzela!
Karuzela, karuzela!
Huh?
He? Dlaczego jedziemy w górę?
A!
Tatty!
Kręci mi się w głowie, kręci.
Tatty, chcę wrócić do domu.
Uff. Ale gorąco. Tatty!
Co się stało, Misifu?
Bardzo mi gorąco, chcę lody.
Przepraszam, ale jestem bardzo spóźniona. Do zobaczenia!
Ha, i co ja teraz zrobię? Mam pomysł! Lustereczko, lustereczko, zadzwoń do Lili, proszę. Cześć, Lili.
Misifu, słodki mały kotku!
Lili, umieram z gorąca, pomóż mi, proszę.
A, wiem jak, nie martw się!
Jestem pewien, że poszła po lody.
Teraz już nie będzie ci gorąco, Misifu.
A, Lili, wyłącz to! <laughs> Ja chcę tylko lody.
Dobrze, kupię ci je. Cześć, moja świnko, przychodzę po moje pieniądze.
Przepraszam, ale muszę cię rozbić.
Nie, nie, proszę, nie rozbijaj mnie, nie mam żadnych pieniędzy.
I co teraz zrobić?
Lili, użyj swojej magii!
Świetny pomysł! Zrobię magiczne lody! Raz, dwa, trzy, magiczne lody pojawią się! O, spójrz na ten piękny balon, Misifu! Więc zaczynamy!
Aj! Co się dzieje?
Nadchodzą twoje lody! Oj, Misifu, co się stało?
Lili, użyłaś na mnie swojej magii! Pomóż mi!
Daj mi łapkę, Misifu! Cześć, motylku! Cześć, ptaszki!
Jak wrócimy na ziemię? Tatty!
Ojojoj, co się stało tym razem? Mała czarodziejka Tatty przybywa na ratunek! Nie martwcie się, uratuję was!
Tatty, ja tylko chciałem lody, a teraz wyglądam jak wielki balon.
Ale ja nie mam pojęcia, co się stało.
Ojejku, nie mogę was zostawić samych nawet na chwilę. Tres, tris, tras! Na Misifu Kotka i czystych przyjaciół nadszedł czas.